Na Dolny Śląsk przybyli drodzy goście. Grupa przodujących kołchoźników radzieckich przyjechała, by podzielić się swym bogatym, tak cennym dla nas doświadczeniem z chłopami polskimi, z naszą młodą spółdzielczością produkcyjną. Chlebem i solą, braterskim uściskiem witają polscy chłopi swych radzieckich przyjaciół. Podczas gospodarskiej pogawędki w spółdzielni Karczów od Praskowii Czuchnowej można się niejednego dowiedzieć. Ma ona za sobą 18 lat pracy jako przewodnicząca wielkiego kolchozu. Dwukrotnie odznaczona została orderem Lenina za wybitne zasługi w organizacji kolchozu oraz za odbudowę i uruchomienie gospodarki kolchozowej po straszliwych zniszczeniach wojennych. Wieczorem w Komitecie Powiatowym w Nysie odbyła się narada aktywistów miejscowych spółdzielni produkcyjnych z radzieckimi gośćmi. I znów kolchoźnicy przekazują swoje doświadczenia. Dzięki bezinteresownej, braterskiej pomocy uczymy się, jak uniknąć błędów, jak lepiej gospodarować. Wizyta drogich gości to jeszcze jeden piękny i wzruszający dowód radzieckiej pomocy i przyjaźni.